Hej, hej, z tej strony Seto i witam was na kanale gametoon. Zapraszam na kolejny odcinek z gry Starfield. W poprzednim odcinku tropem Muary z Marsa dotarliśmy najpierw w pobliże Wenus, a potem do stoczni gwiezdnej Nova Galactic, orbitującej wokół Księżyca Ziemi. To tam tworzono pierwsze statki międzygwiezdne. Zamiast Muary znaleźliśmy masę agresywnych szabrowników. Wyeliminowaliśmy większość, więc będzie można rozejrzeć się za kolejnymi tropami. Zapraszam. No trup ściele się gęsto, ale został jeszcze jeden ocalały. Nie możemy mu pozwolić, żeby powiedział o tym, co tutaj zaszło, więc <laughs> trzeba by było go znaleźć. A tymczasem mamy jakieś nowe przedmioty. Kurczę, niektóre rzeczy są niby fioletowe, ale nie mają w ogóle lepszych obrażeń. O, wow! Wow! No to wygląda całkiem nieźle. Plus 20% do obrażeń zadawanych robotom. Całkiem spoko. Całkiem spoko. Trzeba będzie się temu przyjrzeć. Fajnie, że nie podnosimy wszystkiego, co tam gdzieś nam się pod nogi rzuci, no bo nie potrzebujemy też wszystkiego, nie? Ser? Zastanawiam się, czy to można takie rzeczy jak właśnie ser i tak dalej. Można to jeść, czy nie? Zaraz, my nie tędy. A tu jeszcze był jeden typek. Gdzieś tutaj jedna czerwona kropeczka była i co? O, a co tutaj mamy? Górniczy skafander i reostat stopnia tau. Czym to jest? Aż muszę sprawdzić. Nowe przedmioty. Niepospolity prefabrykat. Przedmiot ten może być użyty jako komponent rzemieślniczy. Czy ja wiem, czy mi to jest jakoś super ekstra potrzebne? Dobra, niech na razie będzie. Najwyżej później takie śmieci będziemy po prostu wyrzucać. No i co? I nie znaleźliśmy tego ostatniego typka. No trudno. Niech żyje. Dobra, Muara, tak? A tu co? AMP. Bekon. Coś jeszcze? I sprawdźmy, co tutaj mamy. Tabliczka gwardzisty Muary.
This is Vanguard Moira. Sorry if I had to reclaim some UC property, but this whole star yard is overrun. I've patched up my ship, and I'm heading to Neptune.
Na Neptuna.
Going to put in another request to get the fleet out here to deal with these spacers. But until then, if any of you thugs are listening, I'm the damn ghost stealing your stuff in the night. Clear out while you have the chance.
Jezu, ale za chłopem latamy, nie? Najpierw Mars, później Wenus, teraz Neptun.
He's daring the spacers to come after him. It's actually not a bad plan. Much better odds destroying one of their ships than fighting them all at once here.
No dobra, Terra Neptun. O kurde, co jest? O, to jest ten zaginiony.
I bardzo dobrze. Leżeć było! Oddawaj.
See if they've got any weapons or ammo.
Oczywiście, że sprawdzamy. Za każdym razem sprawdzam, czy oni nie mają czegoś wartościowego dla mnie. No dobra, to palimy wroty, tak? Do naszych. O kurde, tylko teraz jak mam stąd wrócić? Nie, nie tędy. Może dołem by radę dało to przejść, co? Nie, na dół. Tu? Kurde, co jest? Tutaj też nie? Ale pokręcona lokacja. Niby widziałem to przed chwilą. I ja, no to chyba muszę wyjść stąd dokładnie tak samo, jak tutaj przyszedłem. No dobra, teraz muszę odtworzyć trasę. Uwaga. Czyli tak. Zacząłem ich ostrzeliwać chyba stąd. Tutaj po schodkach. Tutaj, tutaj, tutaj. CO2 mi się zaczyna nagromadzać. Teraz tu. Tutaj strup ściele się gęsto. Dobra, mamy to. Chyba jesteśmy na dobrej drodze. Tylko nie wiem, czy tędy? O, apteczka. Tego nie lutowałem gościa. A ty? <gasps> Kredyty! Uuu, chętnie. Zaopiekuję się twoimi kredytami. EAMP też. Jak najbardziej. Mam wrażenie, że tych ciał tutaj nie było wcześniej. Dobra, wracamy do stoczni, wracamy na nasz statek i lecimy na Neptuna. Siema, Vasco. No hej, hej, hej. Na pokład. Czy ja muszę do kokpitu konkretnie usiąść, żeby polecieć na tego Neptuna? Dawaj. A tak to odpalamy mapę i nie powinniśmy mieć jakoś tak super ekstra daleko, oczywiście, biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy. Dobra, lekko oddalmy i mamy Neptun. Nadal jesteśmy oczywiście w układzie słonecznym, więc... A to ciekawe. Tryton. Udaj się na orbitę Neptuna. Skan niedostępny. A ten? Ustal kurs. Ty, nie możemy. Czemu nie możemy wylądować na Neptunie? A, bo musimy chyba oddokować najpierw. Tak. Chyba tak.
Dobra. Odpięliśmy się od stacji i teraz chyba możemy spokojnie sprawdzić, jak tam na Neptunie, nie? Tak, dobrze kminie? Ustal kurs. Na Neptun. Let's go. No chyba nie mamy aż tyle paliwa, żeby zabrać ze sobą całą stację. Z Wenus. Zbliż się do statku. Którego statku? Tam jest jakiś statek, tak?
Wait, you see that?
Dobra, let's go prędkość.
There's a ship just drifting out there. No time to take in the sights. That could be our vanguard.
Może być nasz gwardzista, ale mogą to też być jacyś piraci.
Something's wrong. The ship's weapons are powering up.
Mhm.
Get ready.
Dobra, osłony mamy pełne, więc nie powinniśmy aż tak
Civilian ship, come in.
If you stop shooting at us, we'd be more than happy to respond.
bardzo obrywać.
Hijacked my ship. White lined a couple of them, but they've locked me down. Really could use an assist.
We blow that ship out of the stars, he's dead and our artifact's gone. We're going to have to board. Target the engines. Once they stall out, we'll have our chance.
No co jest? Dobra, lasery, dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy. Po wyłączeniu silniku możesz wejść na pokład większości wrogich statków. Musisz wpierw zbliżyć się do statku, zanim możliwe będzie zadokowanie. Gdy już się tam dostaniesz, pamiętaj, że załoga będzie z tobą walczyć.
That's it. Start the docking routine.
No jasne, że tak.
Come on.
Dobra, dokuj.
Let's go rescue that vanguard.
Czyli można dokonać abordażu. Let's go. Mam nadzieję, że nie będzie tam zbyt dużo typków, którzy będą chcieli mi się postawić. Dobra, na pokład.
Well, that was fun. Now what?
Na what? Ja ci powiem na what. Ja muszę sobie wziąć apteczkę, bo zaraz zostanę mocno w ciry. Halo? Poukrywali się skubańce. Środek uszczelniający możemy wziąć. Kefir. Fujka. Zaraz, stąd przyleźliśmy, nie? Są kwatery jakieś mieszkalne. Chyba że w drugą stronę. Tu nie ma drugich drzwi. Właśnie, są drugie drzwi. Sara? O kurde. Od razu typek na 5. poziomie chyba. Dobra, reload, szybki.
Wyeliminowany jeden. Kolejny się zbliża. O kurde. Dobrze. Headshoty wchodzą. Reszta co? Ma zamiar walczyć? Macie zamiar walczyć, skubańcy. Zbliżą się do nas? Czy my do nich? O! No dawaj, Sara. Dobra. Jeden out. Został tylko i wyłącznie jeden. Sara, zajmiesz się nim? Ja tutaj spróbuję znaleźć coś wartościowego. No Sara, kurde, nie chowaj broni, jak przeciwnik jest w pobliżu. Co jest z tobą?
Hide from me! Yeah, I'm gonna go down.
Musimy mieć po jednej broni na każdy typ amunicji. Bo widzę, że jedna amunicja, wykorzystywania tylko i wyłącznie jednej amunicji jest dosyć problematyczne. O kurde, to ten.
We're exceeding our suit's corrosive safety limit.
O szlak. O! Dobra, wyeliminowany. O kurczę. Regeneracja ochrony. Ten gaz już stąd odleciał? Spoko. Dobra. Jakaś może apteczka by się przydała, co? Notatniki to nie. Co ty, kolego, miałeś? Klucz do kokpitu, kredyty w dużej ilości. Super. O. I apteczka. O to mi właśnie chodziło. Coś tu jeszcze? Szafka kapitańska? Można to otworzyć? No, nic tam w środku nie ma. Moara! Jest!
Ah, am I glad to meet whoever you two are. Looks like we're all in one piece. Any day you walk away from, right?
Należymy do grupy eksploratorów konstelacji. Musimy pomówić.
What? You guys still exist? Man, I've only heard stories.
We've heard stories too, about a strange object you found on patrol.
So you know what that thing is. I tried to hawk it in Cydonia, and the guy thought I was peddling phony titanium.
It doesn't play nice with scanners. It'd be worthless to someone trying to flip rare minerals quickly.
So you're saying I shouldn't be using it as a hood ornament?
Ha. Albo sprzedać go drożej, czy coś, nie? Lepiej będzie, gdy trafi do naszej ręce, dokładnie.
Hey, I'll trade some weird space rock for a rescue anytime. Hope you figure out whatever that thing is.
Let's grab the artifact.
Artefakt. Gdzie jest ten artefakt? A, tu jest!
Dobra.
Good work. Let's get back to the lodge.
Super! No to dzięki, gościu. Współpraca z tobą to przyjemność. Co by o tobie nie mówili na dzielni, dla mnie jesteś jak brat. No. I cyk. I tak się robi interesy, słuchajcie. Ratunek dla gościa w zamian za artefakt, którego poszukujemy. Jest git. Jest git. Wracamy na pokład, a zwłaszcza na kokpit, bo musimy oddokować jeszcze, tak by the way, od tego statku, żeby móc udać się do loży. Czyli do tej całej Atlantydy. Dobra, oddokujmy. Tak. W ogóle jakbym tak miał na przykład, nie wiem, gdzieś polecieć w kosmos, to nie wiem, czy bym dał radę z tego względu, że mam wrażenie, że tam jest tak niesamowicie pusto, cicho. Och. Ciężko by było chyba to przetrwać. Taką pustkę i odległość od wszystkiego. <clears throat> O, bezpośrednio do loży. Super. Już nie musimy tam lądować, leść tutaj, korzystać z tych wszystkich... No, co to jest? Korzystać z tych wszystkich
You're back.
kolejek.
Lately, I find myself spending more and more time.
<laughs> We have it.
Mamy.
Go ahead.
Business has appealed.
Do the honors.
Proszę bardzo.
It fixed.
Wrzucamy kolejny.
Energy spiked a bit, but it's restabilized.
Is there anything new showing up?
No, it's the same as before. There's a massive output as the artifact is added, then it harmonizes. Like it's waiting for the others.
That's speculation, but I think you're right. We need more. Here. You've earned this. Welcome to Constellation.
O! Co dostałem?
As a full member this time.
<gasps> Pewnie dostałem plakietkę. Kosmiczny hełm konstelacji i skafander konstelacji. To był zaszczyt.
We're going to do great things together. All of us. By the way, how would you like to keep traveling together? I'm not sitting behind my desk for this.
O, jasne, jak najbardziej.
These artifacts are a new chapter for Constellation, and I'm going to be out there for it. And I want you out there as well. You got results. <laughs> I need someone like you watching my back.
Jasne, Sara. Mhm.
All right.
No,
We've got a few more leads we should talk about.
jakby nie patrzeć, mamy też umiejkę
First, there's an expedition that Samco has been putting together.
pod ekstrawertyka.
It's in Freestar Collective Space, and he knows it inside and out. There's also the Eye, our star station in orbit. About time for you to meet Vladimir. He's been hard at work tracking down more anomalies. And last but not least, Noel. Have we heard anything from Barrett yet?
A courier from Argos Extractors came by to let us know they're packing up the operation on Vectera. But that's it, no other word.
That's not good. We should get over there and check on Barrett in person.
No dobra, czyli w zasadzie mamy, jakby nie patrzeć, trzy cele, którymi możemy zająć się w dowolnej kolejności. Kim jest Sam Coe?
Oh, that's right. He wasn't here when you first showed up. He should be back by now. I'll let him handle the introductions. If I steal his thunder, I'll never hear the end of it.
Co możemy powiedzieć o Barrecie?
His mind is always somewhere, but there's no arguing his knack for being in the right place at the wrong time. Oh, too bad he couldn't see the artifacts coming together. But knowing him, he'll be so excited when he gets a look, it won't occur to him that he's missed anything.
Czym jest oko i kim jest Vladimir? Jezu, ile mamy z nią opcji do pogadania, ale ogólnie pogadajmy na ten temat, na tematy w zasadzie te, które nas teraz interesują, czyli w związku z tymi trzema zadaniami, czyli oko.
We maintain a star station in orbit above us. It's where we do all our deep space scanning. Vladimir runs the station. Brilliant astronomer. Years of practical experience.
No dobrze.
Maybe another time.
It's been quieter around here ever since
No to co, jesteś w stanie z nami chodzić? Znaczy nie w takim sensie, że chodzić, no a, nieważne. Dobra, mamy do pogadania
Wait to meet him. It's been ages since Constellation has had someone new.
z tym gościem, tak? Sam Coe.
I wonder what he's like.
Just go easy on him. Being interrogated by a kid ain't exactly the best way to make a first impression.
I'll limit it to the really important stuff, Dad.
This does not bode well. And you must be the latest poor fool to get dragged into our dysfunctional little family.
Yep, dzień dobry. To musi być Sam Coe.
Whoa. I know a few dark sides of the Akila moons, but if you're looking for deep history lessons, well, I'm gonna fall asleep before you do.
Trust me. Don't encourage him. Koriko, by the way. Hi, hi.
Siema, siema, ale nie z tobą rozmawiam, młoda.
Nice to meet anyone brave enough to fly the frontier.
Know a thing or two about spacecraft, do we?
Hey, don't spook our new friend. Frontier's a fine ship. Honest. Now, let's talk business. Sarah tell you about the expedition?
Tak, jasne, że chodzi o przestrzeń kolektywu Wolnych Gwiazd.
Sure enough, that's where we're heading. The three of us are heading to Akila, first settled planet of the Freestar Collective and, not coincidentally, the home of their capital, Akila City. We'll land in the city's spaceports, but the frontier's our goal. It's rough country. Spawned a lot of stories.
Ale macie jakiś cynk, że tam może coś być?
And I got a lead on a tail that makes me think one thing.
Jakaś anomalia?
A, opowieść.
Artifact.
Dobra.
Okay. We'll meet you on board your ship. Talk more when we get there. Once we land on Akila, it's gonna be you and me. So if you want to do any freewheeling before then, Cora and I will just be riding passenger.
Dobra, dobra. Czyli w takim razie możemy udać się do miasta Akila, tylko musielibyśmy lecieć na naszego frontiera. Spoko, to zacznijmy w takim razie od tego, co on nam tutaj mówił. Akila, tak? Dobra. O, chyba nie mam opcji. Dzielnica w Natu. Szybka. Nie wiem, czy wybrałem mój statek. Ale chyba nie.
I have time for a nap before we leave?
A jednak. Dobra. I teraz tak. Gdzie my to lecimy? Puste gniazdo. Udaj się do miasta Akila. Pokaż to na mapie. To jest za daleko. Słuchajcie, to jest za daleko. Niezbadana trasa. Więc musielibyśmy najpierw polecieć tutaj. Też nie da rady? A Olympus? Na Olympus możemy. No dobra. Skaczemy na Olympus, a później dopiero na północ. O, to już? No szybko poszło. Dobra. I teraz pokaż mi to. Akila. Czy tu już damy radę skoczyć? Tak. Musieliśmy chyba skoczyć troszeczkę bliżej. Dawaj, nowa lokacja. Mam nadzieję, że nie zużyjemy zbyt dużo paliwa. I że będzie można wrócić. Bo tu jakiś skok jest chyba pomiędzy, nie wiem, galaktykami czy co?
This is Freestar Space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband.
Się nie znam. O Jezu, ci znowu będą mnie skanować na kontrabandę. Nie mam nic takiego.
You're good to go. Have a nice time in Akila City.
Dzięki, dzięki, gościu. Akila City. Miasto Akila, tutaj. Lądujemy. Mamy już 5. poziom. W sumie robiąc te zadania, no główne jakby nie patrzeć, główny wątek fabularny, zbieramy całkiem sporo expa. Na pewno więcej i szybciej nam on wpada niż zabijanie poszczególnych jakichś tam jednostek bandytów po 10, maksymalnie po 20 punktów doświadczenia. No i wysiadamy. 40 za odkrycie na przykład nowego miejsca, nie?
Captain, hello.
Wylądowanie w nowym miejscu.
I am satisfied to see that you Survived your most recent sleep cycle.
Aha, no tak, bo my pewnie poszliśmy w jakąś hibernację przy takim skoku dalekim, nie? No dobra, czyli jesteśmy w Akila City, w mieście Akila. To tutaj będziemy kontynuować nasze poszukiwania kolejnego artefaktu, ale już następnym razem. Muara ma odwagę, wręcz rzucił wyzwanie odrzutom i zostawił wiadomość, że udaje się na Neptuna. W pobliżu znaleźliśmy statek Muary, który przejęli wrogowie. Musieliśmy ostrzelać ich silniki, by ich unieruchomić. Wejść na pokład i ratować naszego gwardzistę. W jego położeniu układ, ratunek za kawałek dziwnego metalu był zdecydowanie satysfakcjonujący. Mamy kolejne pogłoski o artefakcie w mieście Akila, więc trzeba będzie to sprawdzić następnym razem. Dzięki za wasz czas, do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale GameToon.